Ty, gdzie jest piąty? Ty, gdzie on jest? Jest, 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 jest! Dwa, dwa, jeden, jeden, chodź, chodź! O, kurde. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Toy Story dwa. I bez zbędnego przeciągania oczywiście natychmiast przechodzimy do kolejnego poziomu w grze oczywiście, której jesteśmy. Przewijamy przy okazji oczywiście cutscenki, żeby nie było, ze względu na to, że mogą to być prawa autorskie, żeby nie było. I po prostu przechodzimy właśnie do poziomu numer pięć w dzisiejszym odcinku, którym będzie poziom dokładnie nazwany Alleys and Gullies, czyli w tłumaczeniu, nie wiem dokładnie co znaczy Gullies, ale wiem, że w Alleys to inaczej takie alejki jakby. A dobra, chwileczkę, ja tu wyeliminuję paru, bo pamiętam, że chyba za dwa samolociki e, można zdobyć właśnie dwie e, monety, które będą nam potrzebne. No time to lose, tak, ale ja na razie muszę ten, o, zgładzić. O, dobra, zgładziłem. I szybko, szybko, szybko. Akurat na tym poziomie monety są tu bardzo ważne. Ja powiem, ja później powiem dlaczego, ale to na razie jeszcze się tym zajmiemy. Ten samolot dalej tu jest? Tak. Mogę go zgładzić? Tak. Jeszcze jeden. O, o to mi chodziło właśnie. Bo tu wiem, że ten. O, dobra. Bo powiem tak, te samoloty są mega, mega, mega wkurzające, że jeżeli się nie zgładzi tego właśnie, yy, tego całego kartonika czy coś, gdzie się pojawiają, to one się będą pojawiać w nieskończoność i będą ci bez przerwy tylko niepotrzebnie psuć oczywiście tej, psuć krwi, która no chyba nie jest potrzebna praktycznie, prawda? No właśnie. Tak więc cóż, oczywiście ten poziom kolejny, ja oczywiście powiem też na szybko, co było w tej cutscence, która była. To była scena, gdzie wtedy, kiedy Chudy trafił do domu Ala i odkrył, że miał tam dwóch sprzymierzeńców, którzy byli oczywiście też kowbojami i tym podobne. Jedna to była, o ile pamiętam, chyba Jessie, a dru drugim to był ten koń nazywany e, Mustang. Tak, tak jak ten słynny samochód Forda, Mustang. Trafię? O Jezu, ledwo co trafiłem, ale udało się, nie udało się, bo niestety padłem. A w sumie mogę go gdzieś to skończyć? A poczekam chwileczkę, może on akurat się zaraz cofnie. Może akurat coś płynie. Nie, bo on widzę, że on nie cofnie się. Poleciał w drugą stronę. Kurde, nie wyszło mi to. Wracając, tam była Jessie, tam był koń Mustang i taki starszy, stary typ nazwany, który się nazywał Poszukiwacz. I oni tam mówili, że oczywiście, że fajnie, że jesteś, że i tym podobne. No kurde, to gdzie ja mam iść? Bo wydaje się, że chyba jednak nie tu.
Najwyżej zaraz sprawdzę. I oni tam mówili w tej cutscence, że fajnie, że jesteś, że da dawno żeśmy cię nie widzieli, a na to taki ten. Chudy oczywiście zdziwiony, że jak to, co się dzieje, a posługiwać do niego w takim tekstem, że to co ty, ty nas nie pamiętasz już? I później zostało tam pokazane jednak, że, e, że niby jest pamiętany przez nich ze względu na to, że jakimś dziwnym trafem ten, okazało się, że wszyscy występowali w jakimś kiedyś starym sitcomie z kilkuset lat i on był jedną z tych gwiazd właśnie i tak to po prostu wyszło. Zaraz do ciebie podejdę, chudy. Znaczy cienki, przepraszam, chudy. Cześć Buzz, jeśli przywlazisz mi pięć kości przed tym, jak minie czas, dam ci Pizza Planet Token. No to let's go. Oczywiście to jest na kolejny te wyzwanie. I teoretycznie powiem tak, ono jest łatwe, ale tylko w przenośni, ze względu na to, że o właśnie, musicie dobrze trafić te kości, żeby nie było później, że spadniecie na dół. Tu się udało. Dobra robota, znalazłeś wszystkie moje kości. Oto twój Pizza Planet Token. Za nami jest oczywiście pierwszy z nich i oczywiście go bierzemy i kontynuujemy dalej grę. I od razu wam powiem, że żeby nie było, to jest pierwszy raz w tej serii, gdzie niestety nie zdobędziemy wszystkich tych, e, wszystkich tokenów na poziom. A przynajmniej nie w tym momencie. Dlaczego? Ponieważ e, dwa, z, dwa tokeny właśnie z tego poziomu e, można zdobyć dopiero za jakiś czas. Nie zdobędziemy ich w tym momencie, ale zdobędziemy je na pewno później, tylko musimy e, w późniejszym etapie gry zaliczyć, e, o ile pamiętam, chyba jakieś tam zadanie. Czekajcie, tylko go tu wykończę, ponieważ oczywiście jest tu moneta. I nie wiem, czy ja się dostanę, ale postaram się. Dobra, mam cię. E, a ciekawe, czy mógłbym ten... Ciekawe, czy mógłbym... Nie, no niestety nie mogę. Nie mogę tego oszukać. Kurde, muszę lecieć naokoło, bo... Ta gra mówi, że... No nie, no ty nie oszukuj, cholero, musisz przejść. Ale cóż, tak jak mówiłem, niestety nie zdobędziemy tu wszystkich, ze względu na to, że dwa zadania będą wymagały trochę ten. Wymagają to, że musimy zaliczyć coś innego oczywiście. I tymi zadaniami, bo ja pamiętam doskonale to, jest zadanie na temat zdobycia kaczek, pięciu kaczek, które gdzieś się rozprzestrzeniły po tym, po mapce oraz przy pokonaniu minibossa. Tak, minibossa niestety teraz nie pokonamy, ale później to zrobimy jak ten, jak tylko zaliczymy wszystkie potrzebne rzeczy. A w tym momencie, a na tym poziomie zdobędziemy dokładnie e, pięć tych, pięć, e, znaczy pięć, co ja gadam, trzy tokeny. Jeden już zdobyliśmy oczywiście, to było za zdobycie tych kości dla chudego. E, czemu ja mówię na cienkiego chudy? Jezu, ten chudy mi weszedł w głowę za mocno. Adi, ogarnij się. Chudy jest porwany, jego tutaj nie ma. No.
Spadaj, dobra. Trafię? Bo o to mi chodziło właśnie. Że za cienkiego, który prosił oczywiście nas, żebyśmy zdobyli te kości. Drugi będzie za ukryty i trzeci będzie oczywiście za monety. Czyli za te oczywiście pięćdziesiąt, ponieważ świnia, świnka tutaj jest. I będzie czekać na nas z dorobkiem oczywiście pięćdziesięciu potrzebnych żetonów, y, monet, żeby można było przejść dalej. I w sumie tak to wygląda w ten poziom. Niektórzy mówią oczywiście to, że ten poziom jest jednym z takich wkurzających bardzo mocno, ale czy ja bym tak powiedział? O! Widzieliście to, jak ledwo co udało się uniknąć tego prądu? Gdybym dostał z prądu, to już bym na pewno raczej ten. Au! No niestety tu już dostałem, a to wszystko przez niego, bo on się tutaj pojawił. No dawaj, odpalaj się, odpalaj się. Niech zgadnę, muszę się odwrócić, żeby ten... Właśnie tak jak tu mówi, że to będzie dla mnie pięćdziesiąt tych, to dam ci Pizza Planet Token. O, dobra, jeszcze jednego dawaj. Pięknie. Pi, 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 pi. Ale widzieliście, ten ucieka tym razem. Żyjący karton ucieka! Kurde, on nas wszystkich zabije! <laughs> Dzisiaj jakiś ten, dzisiaj jakieś dziwne żarciki są na tym, na tapecie. A, chwila. Nie strzelaj we mnie! Au! Wiedziałem, że we mnie strzeli. Bo przecież zapomniałem, że za to też można zdobyć te monety. Eee, czy ja go tutaj dosięgnę? Nie, nie dosięgnę. Muszę trochę wyżej. O, dobra, jeden padł. A drugi już mi uciekł. No, czterdzieści trzy, jeszcze tylko siedem. O ty cholero, chodź mi tu, dobra. Pięknie, o to mi chodziło właśnie. Cholera nie chciała mi tutaj się ten, nie chciała mi się tutaj dać tak łatwo, co nie? Dlatego powiedziałem mu, że nie, nie może tego tak robić. I dobra, może taki temat na odcinek rzucę, bo coś tu jest, że ten poziom akurat przez to, że ten, że nie zdobędziemy tu wszystkich tych y, żetonów. O nie, to ten wróg. O, chwila. Przecież ja mam ten, y, dysk launcher. Tak, y, ja mówię na to dysk launcher, bo nie, bo nie chce mi się tak naprawdę ten, mówić, że to jest włączać dysków czy coś w tym stylu. Dla mnie to jest po prostu dysk launcher i tyle. Co oczywiście, który zdobyliśmy i możemy jeszcze więcej zdobyć. A, a w sumie sprawdzę jedną rzecz. Czy mógłbym go tu wyeliminować? A, mogę, dobra. To i tym lepiej, dobra. I pytanie, czy ja tu przeskoczę? Ui! O, o, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, mamy już wszystko, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, dobra. Tam ledwo co spadłem. A jak zgadnę, pewnie nie wrócę tam już. E, zaraz! To też jest na górze? Nie wiedziałem o tym. Tak, tu jest taka czuszka, ale jak już mówiłem, teraz jej nie ma sensu zbierać, bo i tak nie zdobędziemy wszystkich tych kaczek ze względu na to, że niektóre są w innym miejscu. A ciekawe, czy mogę... A! Pewnie to... A! Bla. Nie, nie trafiłem. Adis, co za z ciebie skoczek o tyczce, co? Nie potrafiłeś zrobić go dobrze? Bo jak widać chyba nie. Wracając do tego tematu, w poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku, tak dobrze mówię, że w poprzednim odcinku mówiłem... Co się stało? Dlaczego żeś nie wskoczył? Co, nierówno było? Czy co? Chyba, że kurde ten, chyba, że kurde... Nie mogłem się wychylić. Bo oczywiście to jest wymagane, żeby ten... A, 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 dobra, teraz było okej. To czemu wtedy to nie chciało? A, to teraz to tak, dobra, pyk. Czekajcie. O. Jeszcze raz. O. To będzie trochę pchało. Ale ja spróbuję zdobyć te monety tutaj. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. To jest fajne wyzwanie przynajmniej, żeby zdobyć wszystko i tyle z tego wyszło. Cholera. A, ja już wiem, dlaczego to było ten. Ja wiem już dlaczego. Ej, ej, skocz tam. Buzz, co ty robisz? Czy ty, kurde, jesteś ślepy? Ej, czemu nie mogę tam skoczyć? Nie gadajcie, że ja muszę ten... O matko, ja muszę iść w drugą stronę niestety. Bo tak to ja w życiu nie skoczę. No dobra, trudno, to popchamy to tu i zrobimy to może szybciej. Aha! Okej. Dobra. To już wiem, jak mogłem ten. Nie, nie mogłem. Co jest? Te stoły są jakieś ten. Te stoły mają jakieś e, kolce, że kurde nie mogę wskoczyć? Bo na to to ja mogę wskoczyć, bez problemu, ale na to to już nie. Ja muszę zrobić na odwrót. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hip. Dobra, lecimy dalej. Eee, wiecie co, ja nie będę zbierał już tego, bo to nie ma sensu. A, czy, a ciekawe, czy mogę się tu u, utrzymać. No time to lose. No nie, no ja tu muszę wskoczyć, tylko że nie mam pojęcia jak. Ach, co tutaj się dzieje? No nie, no nie wskoczy mi. Nie, za żadną cholerę mi nie wskoczy. Ja muszę robić to niestety naokoło, a szkoda. Wracając do tego tematu, bo przedłużam i przedłużam i przedłużam niepotrzebnie, że mówiłem w poprzednim odcinku, co sądzę o samej grze, to może teraz ja powiem, co sądzę o samym filmie, oczywiście z Toy Story. Zaraz sprawdzę. To jest pode mną, więc mogę ten iść. Dobra.
Dobra, o, to mi chodziło! Nie chodziło mi o to, bo... A, czyli to, no ja muszę ich wyeliminować najpierw. Dopiero potem będę mógł wskoczyć oczywiście po ten token. Ale to się niepotrzebnie przedłuża. Ale tak zawsze jest przy let's playach. Kiedy chcę zrobić jakieś zadanie na szybko, to potem wychodzi, że o nie, o nie, mój drogi przyjacielu, musisz się trochę pomęczyć, bo tak łatwo to ty nie będziesz miał nigdy w życiu. Tak, powiedziałem teraz to taki ten wkurzacz, ale każdy to przyzna mi rację. Dobra. I sorry, muszę ich najpierw chapnąć, bo tak to ja nic z tym nie zrobię. Dobra, czekam na balonik i podlecimy tutaj. Hopa! I mamy to pięknie, zdobyliśmy drugi i jest tylko trzeci. Dobra, wiecie co, ja zostawię ten temat na następny odcinek, bo już praktycznie wszystko tutaj mamy. Dobra robota, Buzz, oto twój Pizza Planet Token. Za chyba pięćdziesiąt osiem tych e, tokenów. Lecimy, siup. I tak jak mówiłem, możemy tu zdobyć tylko trzy tym razem, więc na ten moment wychodzimy z tego poziomu. And beyond! I tak to praktycznie wyszło. Coś czuję, że to może być króciutki odcinek. No, tak jak już mówiłem, za kaczkę oraz za minibossa. Nie możemy w tym momencie tego zrobić, ale nie martwcie się, bo trzy nam akurat w zupełności starcą, żebyśmy przeszli się na następny poziom, który będzie, tak jak już mówiłem, w następnym odcinku, ale o tym to jeszcze się dojdziemy. Czekam aż chwilę, jak to się ten zapiszę na swojej karcie pamięci, której ma pełno innych gier, ale głównie to oczywiście rządzi pewien jamraj typowy. <laughs> Ale cóż, tak można to powiedzieć. Tak jak widać, w następnym odcinku zajmiemy się poziomem, którym będzie czas szlajmu, szlimu, czy jak to się tam mówi, ale nie wiadomo co to będzie, więc oczywiście się przekonacie. Tak czy siak, ja się tutaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!